Witam serdecznie. Początek jesieni jest to szczególny okres w motoryzacji. Jest to czas przygotowania naszego samochodu do okresu zimowego poprzez wymianę kół oraz opon. Żadne inne akcesoria nie mają tak bezpośredniego wpływu na nasze bezpieczeństwo oraz właściwości jezdne jak opony. Dlatego też zapraszam do umówienia terminu wizyty w naszym serwisie w najbliższym czasie. Jeżeli zdarzy się sytuacja, że nie posiadacie kół zimowych lub opon, lub wasze opony nie nadają się do dalszej eksploatacji, nasi doradcy przygotują specjalną ofertę dla Was. Proces opracowania nowych kół i opon rozpoczyna się w momencie tworzenia nowego modelu pojazdu. W efekcie powstała szeroka gama obręczy kół ze stopów lekkich oraz opon, które spełniają najbardziej rygorystyczne standardy jakości i są idealnie zintegrowane z ogólną bryłą BMW. Wysoka jakość oryginalnych opon jest zatwierdzona i nagradzana gwiazdką. Nasze opony wyróżniają się przede wszystkim bezpieczeństwem, komfortem, sportowym charakterem oraz wydajną dynamiką. Ponadto wszystkie oryginalne opony oznaczone gwiazdką BMW ubezpieczone są na okres 36 miesięcy. Zwrot kosztów zależy od okresu użytkowania. Gorąco zapraszam do naszego salonu, aby zapoznać się z ofertą kół oraz opon na sezon 2021-2022.